Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj szukamy pracy w Niemczech. Powiem Wam, gdzie jej szukać, jakie mamy możliwości. Także zaczynamy. W Niemczech istnieje kilka miejsc, gdzie możemy szukać pracy. Pierwszym z nich jest z pewnością internet, bo jest to źródło wszystkiego chyba, wydaje mi się dzisiaj. W internecie tak naprawdę mamy większość ofert pracy, um, zarówno tych dla wyższego szczebla, jak i tych dla niższego szczebla. I to właśnie tam przede wszystkim się skupiamy. Jest kilka portali, które warto wymienić i ja bardzo chętnie Wam w tym pomogę. Tam na dole znajdziecie portale, w których można znaleźć pracę, które specjalizują się w zamieszczaniu ofert pracy tutaj na terenie Niemiec, zresztą nie tylko, ale skupimy się tutaj właśnie na Niemczech. Um, I e, portale, które także skupiają wśród, um, skupiają w sobie te wyższe stanowiska, czyli specjalizowane stanowiska, są kierowane dla specjalistów, dla ludzi o bardzo wysokich um, kwalifikacjach. I takie portale są i wydaje mi się, że warto, jeżeli mamy jakieś wyższe wykształcenie i jakieś doświadczenie, na pewno przejrzeć i te. Kolejnym punktem są z pewnością czasopisma i różne gazety. Jest bardzo wiele gazet, w których praktycznie codziennie znajdują się oferty pracy, ale najczęściej w większości gazet tutaj w Niemczech oferty pracy pojawiają się w środę. Warto więc mieć to na uwadze i poszukiwać ofert pracy także w gazetach. Dlaczego? Ponieważ nie wszyscy, i tutaj jest to bardzo, bardzo ważne, nie wszyscy zamieszczają swoje oferty w internecie. Ja powiem szczerze, że nie wiem dlaczego, jeszcze tego nie rozgryzłam i nie bardzo wiem, jak to jest zrobione i dlaczego tak działa, ale um, są stanowiska, które wydają się normalnymi ofertami pracy. Jak się przegląda gazety, nie mają jakiegoś takiego ukrytego drugiego, drugiego dna, nie są kierowane um, dla jakichś pięknych pań, które są potrzebne do towarzystwa i tak dalej. E, są to zupełnie normalnie um, formułowane oferty pracy, a pojawiają się tylko w gazetach. Nie można ich spotkać w internecie, nie da się ich znaleźć w internecie na różnych stronach i okazuje się, że tak naprawdę jeżeli nie kupimy gazety, nie kupimy jakiegoś tam czasopisma z ofertą pracy, to coś nam może umknąć. To jest e, niby śmieszne, niby takie nie bardzo pasujące do tego naszego dwudziestego pierwszego wieku, a jednak jeszcze się zdarza. Um, ja w ten sposób kiedyś miałam właśnie możliwość pracy w bardzo fajnej firmie, bo właśnie w, w gazecie znalazłam taką ofertę. Oczywiście wyszło tak, że i tak wybrałam ofertę zupełnie inną, aczkolwiek byłam na rozmowie, e, poznałam ludzi, którzy w tej firmie pracują i powiem szczerze, że osobiście powiem Wam, że naprawdę warto czasami gazety kupić i te oferty pracy w nich przejrzeć, a nuż się coś znajdzie.
Kolejnym punktem tutaj jest EURES. Jest to taka agencja, myślę, po części może skupiająca oferty pracy praktycznie z całej Unii Europejskiej. I tutaj możemy szukać po um, wyszukiwarce za pomocą um, właśnie jakichś różnych krajów, różnych stanowisk, wymaganego wynagrodzenia i tak dalej, i tak dalej. To wszystko możemy znaleźć właśnie na EURES. Możecie sobie w Google wpisać, z pewnością nie będzie problemu ze znalezieniem tej um, agencji, czy tam strony. Ja w sumie sama nie wiem, jak to nazwać, ale wydaje mi się, że jest to agencja. W każdym razie um, można dzięki niej szukać już ofert pracy na przykład właśnie jeszcze z Polski. Jest to o tyle fajne, że tutaj um, nie ma nacisku językowego często. Oczywiście są oferty, które są skupione wokół bardzo dobrej znajomości na przykład języka niemieckiego, czy wręcz biegłej znajomości języka niemieckiego, ale jest też bardzo dużo ofert, które są kierowane bez znajomości tego języka, więc e, Wy na przykład będąc w Polsce, a szukając pracy tutaj na miejscu, możecie się pokuci, pokusić, pokusić, nie pokłócić, pokusić e, o poszukanie właśnie oferty pracy za pomocą tego portalu. E, Możliwe, że coś się znajdzie, możliwe, że ktoś się odezwie, a jeżeli Wam język w pracy nie będzie potrzebny, to chyba warto się cieszyć, szczególnie na początku, kiedy możemy tego języka nie znać. Kolejnym punktem, bardzo znienawidzonym przez dość sporą rzeszę naszych rodaków, są agencje pośrednictwa pracy. O agencjach pośrednictwa pracy nie będę się osobiście wypowiadać, ponieważ um, nie chcę personalnie mówić o każdej z nich, której, dzięki której miałam pracę i co mi nie wyszło z nimi i jak ta współpraca się zakończyła, bo to nie jest na chwilę obecną ten temat. Ja osobiście, szczerze powiedziawszy, agencji pracy nie polecam i w życiu bym się już na taką nie zdecydowała. W każdym razie agencji pośrednictwa, pośrednictwa pracy tutaj w Niemczech jest bardzo, bardzo dużo i tak naprawdę na każdym kroku ktoś poszukuje pracy dla pracownika dla kogoś, więc musimy z tym być bardzo czujni, bo agencje pośrednictwa pracy po prostu zarabiają też na naszych zarobkach i czasami warto pokusić się o znalezienie pracodawcy za pomocą normalnego portalu lub wręcz udać się do tego pracodawcy samodzielnie, zapytać, czy nie ma możliwości, żeby zatrudnił nas bez agencji pośrednictwa pracy, bo wtedy dzięki temu możliwe, że będziemy zarabiać więcej. Ja miałam mm, wśród znajomych takich kilka przykładów. Da się to zrobić, oczywiście nie w każdym przypadku, nie przy każdej firmie, nie przy każdym stanowisku, ale się da. Warto chodzić, pytać, dowiadywać się, bo tak jak mówię, nie polecę Wam żadnej agencji pracy i w życiu już się na żadną nie zdecyduję. Choćby nie wiem co, agencji pośrednictwa pracy to jest dla mnie najgorsze, co może być i nigdy, nigdy więcej. Istnieje coś takiego jak Izba Handlowa i tutaj warto wyszczególnić Polską Izbę Handlową. Można poszukać jej na stronie internetowej um, i popatrzeć, czy tam przypadkiem nie ma jakichś ofert pracy, ponieważ Izba Handlowa, Polska Izba Handlowa skupia oczywiście um, Prezesów, nieprezesów, te wszystkie firmy z Polski, bądź też firmy, które są teoretycznie niemieckie, ale um, związane są mocno z Polską. Tutaj bardzo, bardzo dużo ofert zdarza się także bez języka niemieckiego, na przykład z językiem polskim. Warto na początek się czymś takim zainteresować, bo i to może być Wam pomocne. Szukać pracy możemy też w tutejszych urzędach pracy. Um, bardzo dużo firm zgłasza swoje oferty właśnie do urzędów pracy i tutaj um, tak naprawdę, no wiadomo, nie są to jakieś strasznie wysokie stanowiska o bardzo wysokich szczeblach, ale oczywiście i jakieś takie normalne, nazwijmy to, stanowiska można znaleźć. Nie są to też tylko stanowiska na, na płacy minimalnej, bo tak naprawdę bardzo, bardzo różnych pieniądzach można tę pracę w urzędach pracy tutaj znaleźć. Wystarczy się przejść do najbliższej um, siedziby Urzędu Pracy, wystarczy poszukać, wystarczy popatrzeć w internecie, wszystko się da zrobić, wszystko się da znaleźć. Tak naprawdę większość tych elementów, które wymieniłam, mm, opiera się o internet. Oczywiście poza gazetami czy czasopismami to wszystko możemy znaleźć i prze, prze, przejrzeć w internecie, jak to wygląda, jak i z czym się to je. E, tak czy inaczej możliwości poszukiwania pracy jest bardzo, bardzo dużo. Jest jeszcze jedna sprawa, o której Wam wcześniej nie powiedziałam. Jeżeli macie jakiś zawód, jeżeli macie jakieś doświadczenie i chcielibyście pracować w zawodzie, a nie bardzo Wam idzie znalezienie pracy w tym zawodzie, poszukajcie firmy. Jest to o tyle fajne, że możecie poszukać firmy, która Was zainteresuje, która się na przykład zajmuje tym, w czym Wy jesteście dobrzy, która ma jakiś dział, który jest związany z Waszym doświadczeniem, z Waszym zawodem, cokolwiek i po prostu napisać do nich swoją aplikację. To jest tak zwane Initiativbewerbung i um, tak naprawdę wysyłacie pracodawcy swoje C V, swoją aplikację um, po to, żeby on się zapoznał z Waszą osobą. Jest to tutaj o tyle fajne, że pracodawcy bardzo często takie aplikacje zostawiają, nawet jeżeli obecnie nie mają wolnego wakatu, wolnego etatu, cokolwiek, to zatrzymują po prostu to, bo wiedzą, że Wy chcecie dla nich pracować. Oczywiście tutaj stworzenie takiego Initiativbewerbung to nie jest byle co i tutaj trzeba by się skupić na kilku rzeczach, ale o tym Wam może powiem kiedy indziej, bo tutaj trzeba naprawdę pracodawcę zainteresować swoją osobą i trzeba być naprawdę pewnym rzeczy, które wypisujemy w tym, w tej aplikacji. Ale da się. Bardzo ważne, tak jak powiedziałam, jest to, że pracodawcy te aplikacje zatrzymują i gdy pojawi się wolny etat, gdy pojawi się jakaś możliwość zatrudnienia nowej osoby, to pierwsze co, oni dzwonią właśnie do tych ludzi, którzy takim Initiativbewerbung się zajęli, którzy taką aplikację do nich wysłali. Więc e, warto w to inwestować swój, swój, swoją cierpliwość i swój czas. Wydaje mi się, że, że można naprawdę fajnie trafić, jeżeli zdecydujemy się na konkretną firmę, w której na przykład marzyliśmy, o której w pracy, O pracy, w której marzyliśmy już sporo, sporo lat lub miesięcy. Czasami warto. Jeżeli macie jeszcze jakieś miejsca, dzięki którym znaleźliście pracę lub wiecie, dzięki którym znaleźć pracę można tutaj w Niemczech, piszcie na dole w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa i jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je także. Trzymajcie się, pa pa!